Ile to są trzy tygodnie dla kibiców G K S-u Katowice w marcu? Co najmniej z kilkadziesiąt lat. Bo ostatni ekstraklasowy mecz w Katowicach odbył się na Bukowej. Dziś jesteśmy już na Nowej, więc pora ją przetestować i dać Wam jedyną słuszną recenzję. Ja nazywam się Dominik Adamowski i zapraszam Was na pierwszy mecz G K S-u Katowice na nowym stadionie. Na sam początek sprawdźmy sobie murawę stadionu. Bardzo solidnie to wygląda. Sebastian, mogę Ci przeszkodzić? Jak stan boiska? Jak ta murawa wygląda?
Nie ma na co narzekać, nie ma na co narzekać. To chyba jest... Wszystko jest tak, tak jakbyśmy chcieli.
Okej, a już tutaj mieliście parę treningów, tak? Wcześniej?
Tak, dwa razy mieliśmy trening, więc, więc już można powiedzieć, że swoją kępkę trawy już, już mam ułożoną.
Dzisiaj testujemy stadion i mamy taką skalę od jednego do dziesięciu gieksików. Jak ocenisz murawę?
dziesięć.
Na dziesięć na dziesięć dzisiaj. dziesięć na dziesięć. Tak, tak. Nic tylko grać. Dzięki. Sprawdźmy zatem wygodę ławki rezerwowych. No jest całkiem wygodnie. Widok znakomity i to z pierwszego rzędu. Na murawie wszystko ocenione na dziesięć, ponieważ ławkę także oceniam na dziesięć punktów, a jako że recenzujemy wszystko, co możliwe na nowym stadionie Gieksy, to sprawdźmy sobie trybuny i widok stamtąd. Czyli z nami jest Max. Max, powiedz mi, od jak dawna chodzisz na mecze G K S-u Katowice?
Od, dwa, tyś, od dwa tysiące osiemnastego około. Pierwszy mecz, jaki pamiętam, to był z Elaną Toruń. Wygraliśmy chyba dwa zero, to było około.
Okej. Okay. Znajdźmy zatem twoje siedzenie, miejsce e, i sprawdźmy, jak się będzie ci oglądało dzisiaj mecz. Jak ocenisz swój widok na ten mecz? Od jeden do dziesięciu.
dziewięć.
dziewięć? Mogło być lepiej.
No.
A gdzie by było najlepiej?
No. Za...
Ej. Czyli najlepiej byłoby wśród najbardziej zagorzałych kibiców na Starym Blaszoku. Sprawdziliśmy trybunę. Sprawdźmy zatem, co stadion ma dziś do zaoferowania kibicom za bramkami, bo jest tu kilka naprawdę ciekawych rzeczy. A jedną z nich jest program meczowy pod tytułem Bukowa. Program jest darmowy, ale sugeruje się, żeby tutaj wrzucić za niego dziesięć lub dwadzieścia złotych. Całkowity dochód zostanie przeznaczony na pomoc podopiecznym Domu Aniołów Stróżów. Kibice chętnie sięgają po program meczowy?
Bardzo chętnie. Mamy bardzo, mamy bardzo e, hojnych kibiców.
Bardzo hojnych kibiców.
Są zaangażowani, chcą pomagać. E, możecie stanąć przez chwilkę, zobaczyć, jak to się... W ogóle nie trzeba ich wołać, sami przychodzą.
I faktycznie jest tak, że dyszka albo dwie dyszki, tak jak sugerował klub.
Wrzucają nawet po pięć dyszek.
No, moim zdaniem to...
No to jest na dzieciaki po prostu.
Przepraszam, przepraszam.
I will be honest, I don't speak Polish.
Oh, really?
Just a bit.
<laughs>
I will try to read something, even if I have to use the translator.
How many points would you give for this?
ten, ten, as I told you, ten.
ten points. Okay. Inicjatywa świetna, jak widzieliśmy też kibice z zagranicy polecają, dali ocenę dziesięć na dziesięć, zatem my także weźmiemy sobie jeden egzemplarz. Poza programem meczowym na kibiców na trybunie czeka dobrze wyposażona strefa gastro oraz stoiska z kawą i z herbatą. A my chodźmy na trybuny, dowiedzmy się, jak im podoba się ten stadion. W skali od jeden do dziesięciu, jak pan ocenia ten widok, który przed chwilą zobaczył?
Yy, dziesięć, dziesięć, na pewno.
dziesięć.
Pierwszy raz taki widok widzę po prostu, żeby no w Katowicach taki stadion piękny powstał, to jest coś niesamowitego.
Jak zawsze dziesięć, nie? <laughs> Tyle czekaliśmy, że inaczej nie da się oceniać.
dziesięć.
Będzie brakowało starego stadionu, ale jestem mega szczęśliwy, że mamy nowy.
jedenaście!
jedenaście?
jedenaście!
No, może być jedenaście i pół.
No ma pan całkiem ładny widok tutaj.
Póki co no maksymalnie na dziesięć.
dziesięć.
sto na dziesięć.
sto na dziesięć. No mamy rekordzistę dotychczas. Padł nawet rekord. Niektórzy oceniają stadion na sto na dziesięć. Zatem e, chodźmy na murawę, bo tam jeszcze parę ciekawych rzeczy się za moment wydarzy. E, jak na tym stadionie przeprowadzało się wywiady.
Jest bardzo przyjemnie, e, pobudzeni ci kibice G K S-u, pełen stadion, no było fajnie, klimatycznie na Bukowej, ale już najwyższa pora, żeby to była taka ekstraklasa pełną gębą i dzisiaj taka jest.
I teraz na sam koniec od jeden do dziesięciu w skali gieksików ocena.
No to tam dziesięć, no jak No nie, nie można dzisiaj nic ujmować, no bo wiesz, nowy stadion, pierwszy mecz, więc jest, jest bardzo fajnie, jest okej.
dziesięć. Dzięki wielkie.
Dzięki.
Gieksik, e, rozmawiałem z tobą trzy tygodnie temu na ostatnim meczu na Bukowej.
Oczywiście.
E, powiedz mi, Starej Bukowej, na Nowej Bukowej teraz jesteśmy.
Starej Bukowej.
I powiedz mi, jak, jak ocenisz ten stadion, bo mamy taką skalę od jeden do dziesięciu gieksików.
jedenaście gieksików, nasi kibice są najlepsi i tutaj zawsze jestem gieksikiem pełną frajdą, całym sobą, całym sercem. Dzięki kibicom, za Górny Śląsk, za G K S, pójdziemy aż po życia kres! Dzięki wam!
Faktycznie jedenaście.
jedenaście, skalę po prostu...
Dało się A na murawie powoli rozpoczyna się rozgrzewka. Do meczu coraz bliżej. Jak ci się podoba nowy stadion przede wszystkim?
Obiekt zjawiskowy.
Zjawiskowy.
Zjawiskowy, Katowice długo czekały na ten obiekt. Bardzo fajnie się złożyło, że, że ten obiekt jest, yy, jego debiut przypada na mecz G K S-u w Ekstraklasie. To jest wielka sprawa dla Katowic, szanowni państwo, i, no i Katowice na to zasługiwały.
A jak w skali od jeden do dziesięciu ocenisz ten stadion?
dziesięć. dziesięć.
Nie dało się inaczej. Czas na skład G K S-u Katowice, więc chodźmy może pod e, byłego, byłego Blaszoka.
Numer dziewiąty, legenda G K S-u Katowice,
Borja Galan strzela gola na jeden do zera, a my odkrywamy nowe właściwości areny Katowice. Efekty zabramkowe po strzelonym golu dziesięć na dziesięć. Lukas Podolski uderzał, już tutaj stadion się podnosił, ale tylko rzut rożny dla Górnika Zabrze. Krótki komunikat od organizatora. Oczywiście stadion jest wyprzedany do ostatniego krzesełka. Znowu Górnik Zabrze i znowu było bardzo blisko. Ta druga połowa należy do zespołu Jana Urbana w stu procentach. I kolejna interwencja Dawida Kudły, już nie zliczę która, naprawdę. dziewięć minut do końca tego spotkania, a wy dajcie znać w komentarzach, e, gdzie mamy pojechać dalej, z jakiego meczu, z jakiego stadionu chcielibyście zobaczyć kolejnego vloga na kanale Ekstraklasy. Nic lepszego już dzisiaj nie zobaczycie. Niemożliwe! Czy dało się lepiej? Filip Szymczak strzela na dwa do jednego.
Kawał meczu, kawał meczu oglądamy dzisiaj.
Górnik miał chyba ze cztery stuprocentowe sytuacje. Niesamowicie ten, te zwycięstwo smakuje. Jeszcze w dziewięćdziesiątej którejś minucie też w ogóle. Bardzo się cieszymy, bo otwieramy nasz nowy dom, więc bardzo, bardzo się cieszymy z tego.
No właśnie, bo nie zanosiło się na to, że to wystrzelicie tego gola, ale chyba po prostu tak dzisiaj miało być.
No na to wychodzi, no bardzo się cieszymy z tego, no. Cierpliwością też doszliśmy do tego, że dzisiaj, że dzisiaj wygraliśmy, ale naprawdę Górnik no miał mnóstwo sytuacji, ale tu o, słyszycie sami, jak kto, kogo skandują kibice, myślę, że to jest dzisiaj man of the match. Tak.
No najważniejsza była dla mnie potyczka ligowa. Ja te swoje urodziny gdzieś miałem z tyłu głowy i, i w ogóle się nimi jakby nie, nie, nie. Chciałem też, żeby drużyna się tym w ogóle nie przejmowała. To nieistotne. Otwarcie nowego stadionu było ważne, ale najważniejsze były trzy punkty w meczu ligowym. To była najtrudniejsza rzecz, żeby to poddzielać, żeby drużyna po prostu uniosła. No i momentami było bardzo ciężko, bo Górnik grał momentami też świetnie, ale, ale troszkę szczęście nam dopisało i wydaje mi się, że, że, że dzisiaj Gieksa pociągnęła nas. Jeżeli kibice będą zawsze w komplecie tu wracać, to, to bardzo ważne.
A ten plakat, który pan dostał w obramowaniu, e, znajdzie swoje miejsce w mieszkaniu, czy może w biurze, na starym stadionie Gieksy, na nowym?
Na razie muszę ochłonąć, na razie muszę złapać powietrze, usiąść i się zastanowić. Na pewno nie trafi do piwnicy.
You know, very happy uh, to be the first person who scored here in uh, in official game. This is for the for the history. Uh, very happy. I have no words. Uh, huge, huge club, huge tradition. And I'm I will always be the the first one. So very, very happy, very happy.
Yeah, and overall, do you enjoy your time in Katowice and how much this goal would improve your enjoyment in this club?
A lot. Uh, you know, this team is, is more than a team. It's like a family. We we have incredible atmosphere. You can see it today also with the fans. I think this is going to be like our home for a lot, a lot of years. So I think it's going to be magic.
Wybroniłeś dzisiaj mecz Gieksie, zgodzisz się z tym?
<laughs> Jak mam być szczery, to myślę, że tak. Górnik dzisiaj był bardzo groźny, miał kilka okazji, ale to cała drużyna zasłużyła dzisiaj na zwycięstwo i jestem z tego dumny.
I poczułeś taką ulgę, jak zobaczyłeś, że strzelili tego gola w końcówce, byłeś jak, no właśnie po to broniłem.
Ja myślę, że cały stadion oszalał, łącznie ze mną, wszyscy, wszyscy żyli dzisiaj tym meczem, całe Katowice, całe społeczeństwo i myślę, że to jest ta nagroda, ta, ta bramka Filipa.
I jeszcze cały dzisiaj mecz, nowy stadion od jeden do dziesięciu.
dziesięć.
All the day, I think for us it's a ten. You know, we open the stadium, we win, uh, last minute goal, everybody was crazy, so I think a ten.
I jeszcze na sam koniec mamy pokaz świetlny wraz z koncertem. Dziś w Katowicach wszystko było dziesięć na dziesięć.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.